Jest to współczesny tramwaj, rzeczywiście najnowsze nasze dziecko. Podłogi. Tak nowoczesnego tramwaju nie było do tej pory w całej Rosji. To jest też historyczny moment. Troszkę obawiałem się co do kwestii obsługi. Oczywiście monitoring, wszystkie te elementy, które współczesny tramwaj europejski ma, to posiada ten tramwaj. To jest zupełna nowość na rynku rosyjskim. Myślę, że warto o wrażenia spytać Rosjan, bo mamy tutaj również szefostwo transportu miejskiego Kaliningradu. Kciuk podnosi do góry, także to jest bardzo wymowne. Potrzebują docelowo ponad 40 do 60 pojazdów w samym Kaliningradzie, przy czym stan taboru w Kaliningradzie to miejmy świadomość, ten sam problem co w Polsce, około średni wiek to około 30 lat. I duża przepaść też na razie podpisaliśmy tylko wstępne na pierwsze sztuki, dopiero po okresie próbnym 6-miesięcznym będzie rozszerzono kolejny.
Первое впечатление отличные, все нравится. Ну, для России, для Калининграда это прорыв в плане нового подвижного трамвая, ну, состава для трамваев.
Tak, bardzo się podoba. Dla Kaliningradu to jest w ogóle wielka sprawa, krok naprzód i bardzo się podoba. To jest w ogóle coś nowego, nowe jakby dla pojazdów tramwajowych.
День это 32, плюс для того, чтобы производить технические осмотры, это где-то порядка 40, их должно быть в наличии. Но в преддверии чемпионата мира по футболу у нас должно быть около 60 таких трамваев.
Teraz 32, biorąc pod uwagę, że trzeba przeglądy techniczne robić, powinno być 40 takich pojazdów. W przyszłości pod względem tych organizowanych mistrzostw świata do 60. Biorąc pod uwagę bardzo atrakcyjną cenę tego pojazdu, myślimy, że właśnie tak to będzie zrealizowane.
Jaka jest różnica w stosunku do tych polskich, którymi pan jeździł tu po Bydgoszczy?
Jaka różnica jest? Po prostu kilka funkcji jest dodatkowych. Kilka funkcji dodatkowych, które są nowością właściwie dla nas, nie? Na przykład jak są słabe baterie, jest taki dodatkowy obwód do ominięcia.
Doładowanie baterii.
Tak. I zarazem doładowanie baterii.
Nie trzeba przykładowo
Później następna funkcja, inaczej rozwiązane ogrzewanie dla motorniczego na korzyść. I dla pasażerów się nic nie zmienia, bo było bardzo dobre w tamtej i w tej właściwie.
to samo.
No i krótszy wóz, tutaj więcej tak w jednej chwili to trudno.
Czyli łatwiej się nim manewruje też?
Tak, tak. Jeśli chodzi o manipulację, to na przykład komfort jest dla motorowego z różnym wzrostem, na przykład jak jest motorowy. Czy jest wyższy, czy jest niższy, może sobie dopasować lepiej fotel i tutaj podramiennik do układu, do
Mhm, dobra. Mhm.
Z całym
joysticka.
Mhm, dziękuję.
joystickiem.
Skanowały park.